Z roku na rok rośnie liczba urządzeń elektronicznych w każdym samochodzie. Na ile by pan ocenił jej udział w tej chwili w konstrukcji typowego pojazdu?
Szacuje się, że jest to około 50% w każdym w tej chwili samochodzie.
Gdy mi się na przykład uszkodzi wahacz w samochodzie, to ja widzę, że jest skrzywiony. A jak jest sprawdzany jakiś element, podzespół elektroniczny w samochodzie?
Przede wszystkim pierwszym elementem, który sugeruje kierowcy kontrolę stanu elektroniki w pojeździe, jest kontrolka check engine. Przeprowadzane są wtedy testy diagnostyczne odpowiednim sprzętem, testerami diagnostycznymi konkretnych producentów samochodów, producentów części elektrycznych oraz oscyloskopów.
Czyli przyjeżdża samochód do warsztatu, auto się podłącza i co się dzieje dalej?
Jest przeprowadzana diagnostyka, odczytujemy kody błędu. Te kody błędu wskazują jedynie obszar, w którym występuje problem. Bardzo dużo zależy od technika, który będzie potrafił później zweryfikować to, co się dzieje w aucie i w którym miejscu jest problem. Pomimo tego, że występuje nam kod błędu części elektrycznej, często zdarza się tak, że usterka jest mechaniczna, a ten kod błędu wskazuje jedynie obszar, w którym występuje problem.
Za co odpowiada elektronika na przykład w silniku?
Zacznijmy od układu zapłonowego. Jego podstawowym elementem jest cewka zapłonowa. Jej zadaniem jest wygenerowanie odpowiedniej iskry po to, żeby benzyna, mieszanka paliwowo-powietrzna w silniku mogła się zapalić. Mamy szereg innych elementów elektronicznych, które znajdują się w silniku, na przykład sonda lambda. Jest to czujnik mierzący ilość tlenu w spalinach. On odpowiada za to, jaka ilość paliwa trafi do silnika. Mamy przepływomierz, który bada, ile powietrza dociera do silnika. Komputer sterujący pracą silnika odpowiednio ustawia jego parametry.
A co z bezpieczeństwem? Jak te systemy reagują na bezpieczeństwo?
Mamy cały szereg układów związanych z bezpieczeństwem. Na przykład układ ABS, który odpowiada za uniemożliwienie blokowaniu się kół. Mamy w tym systemie czujniki ABS-u, które mierzą prędkość koła. One odpowiadają za to, że w trakcie sytuacji awaryjnych możemy bezpiecznie wyhamować.
Czy to wszystko da się sprawdzić, wyregulować, poprawić i ewentualnie wymienić, jeśli jest uszkodzone?
Wszystkie elementy elektroniczne dają sygnały do jednostki sterującej. Za pomocą urządzeń diagnostycznych możemy zweryfikować, w jakim są stanie, czy są dobre, czy są uszkodzone i odpowiednio zareagować, jeżeli jest konieczność je wymienić.